Dziś usłyszycie o 10 mordercach, którzy wyszukiwali ofiary przez internet. Poznacie m.in. historię sekty działającej na Tinderze i emerytki, która zabijała swoich mężów. Tak, było ich kilku. Zanim jednak zaczniemy, słowo o partnerze dzisiejszego odcinka, czyli NordVPN. W sieci czai się na nas mnóstwo niebezpieczeństw, których możemy uniknąć, korzystając z dobrego VPN, który zapewnia bezpieczeństwo połączenia z internetem i chroni naszą prywatność. To szczególnie ważne, jeśli korzystamy z publicznych hotspotów Wi-Fi i nie chcemy, by nasze dane znalazły się w niepowołanych rękach. Usługa VPN zapewnia bezpieczny, zaszyfrowany tunel dla przepływu ruchu internetowego, który chroni naszą tożsamość online, ukrywając adres IP. VPN pozwala także korzystać z internetu bez ograniczeń geograficznych. NordVPN ma ponad 5400 serwerów w 60 krajach, dzięki czemu VPN działa szybko, gdziekolwiek jesteśmy. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, skorzystajcie z linku widocznego na ekranie, a jeśli nie będziecie przekonani, macie 30-dniową gwarancję zwrotu pieniędzy. Dodam jeszcze, jako że część z Was ogląda mnie pewnie na telefonie, że NordVPN oferuje aplikacje zarówno dla komputerów, jak i smartfonów z Androidem czy iOS-em. Zapewnijcie sobie pełne bezpieczeństwo online, bez potrzeby redukowania prędkości. A my zaczynamy odliczanie. Numer 10. Mordercy z Tindera. Większość osób korzystających z Tindera natrafiła na kogoś dziwnego, ale ta historia sprawi, że będziecie dokładnie sprawdzać swoich rozmówców. 24-letnia Sydney Loofe spotkała się przypadkiem z członkami morderczej sekty. 19 dni po zgłoszeniu zaginięcia policja znalazła jej poćwiartowane ciało. Sprawcy Aubrey Trail i Bailey Boswell umawiali się z młodymi kobietami w serwisach randkowych. Pierwsze spotkania zazwyczaj przebiegały niepozornie, a gdy wychodziło na jaw, że kobiety mają problemy finansowe, para oferowała im pieniądze w zamian za seks. Jak przeczytamy w artykule Bartosza Godzińskiego w serwisie Na Temat, Boswell nazywała się królową czarownic, a Trail próbował przekonywać, że jest wampirem i potrafi czytać w myślach. Przywódcy sekty marzyli, by kogoś zamordować od dawna. Ciągle mówili o torturach, zabijaniu, mrocznych rytuałach i czarnej magii. W sądzie Trail wbił sobie długopis w gardło, ale został uratowany. W czerwcu zeszłego roku został skazany na karę śmierci. Jego partnerka odsiedzi dożywocie. Byłaby to pierwsza kobieta skazana na karę śmierci w stanie Nebraska. Numer 9. Luka Magnotta. W 2010 roku do sieci trafił filmik, w którym anonimowy sprawca morduje dwa niewinne kotki. Grupa internautów postanowiła nie puścić tego płazem. Założyła specjalną grupę na Facebooku i rozpoczęła własne śledztwo. Grupowicze analizowali wszystkie dostępne szczegóły, gniazdka na ścianach, dźwięki w tle czy widoczną na zdjęciu paczkę papierosów. Za pomoc w złapaniu mordercy obiecano nagrodę w wysokości kilku tysięcy dolarów.
Niestety, zabawa w detektywów miała tragiczne skutki. Podejrzenia padły na trolla, który dla żartów przyznał się do morderstwa. Gdy internauci złapali jego zarzutkę, chłopak popełnił samobójstwo. Internetowe śledztwo stało się inspiracją dla dokumentu Netflixa Odwal się od kotów. Prawdziwym mordercą był niejaki Luka Magnotta, który pozował na modela podróżującego po świecie. W rzeczywistości posiadał kilkadziesiąt kont w mediach społecznościowych, sam lajkował własne zdjęcia i rozpuszczał plotki, by się wypromować, na przykład, że randkował z pewną znaną zabójczynią. Marzyła mu się sława, jednak mimo usilnych starań nigdy nie zrobił kariery. Luka nie miał luksusowych kontraktów i musiał dorabiać jako sex worker. Pomimo facebookowej grupy na karku, Luka nie poprzestał na jednym filmie. Do sieci wrzucił kolejne nagrania, w których znęcał się nad zwierzętami, a później stało się najgorsze. Postanowił zabić człowieka. 33-letni Jun Lin był studentem z Chin, który szukał miłości przez internet. Luka zaprosił go na spotkanie, z którego chłopak miał nigdy nie wrócić. To morderstwo również postanowił sfilmować. Tej zbrodni nie udało mu się jednak zatuszować. Policja namierzyła go w Berlinie. W trakcie śledztwa okazało się, że Luka, podobnie jak jego ojciec, cierpiał na schizofrenię, ale sąd uznał, że nie jest to powód do złagodzenia kary. Został skazany na dożywocie. Numer 8. Hiroshi Maeue. Japonia z roku na rok bije kolejne niechlubne rekordy w ilości samobójstw. W 2020 odnotowano ich ponad 21 tysięcy, w tym rekordową liczbę wśród dzieci. Samobójcy często zbierają się na internetowych forach, gdzie wymieniają się wskazówkami lub umawiają, by wspólnie odebrać sobie życie. W 2005 roku ten trend wykorzystał pewien seryjny morderca, Hiroshi Maeue. Był typowym odludkiem, nie miał znajomych ani stałej pracy. Większość czasu przesiadywał w kafejkach internetowych, gdzie oglądał hardkorowe treści w internecie. Od wielu lat miał problemy z prawem. Po raz pierwszy próbował zamordować inną osobę, gdy był na studiach. Jego kolega przeżył, ale Hiroshi wyleciał z uczelni. Jego kolejnym celem był kolega z pracy, który również przeżył atak. Ostatecznie w 2001 trafił do więzienia za próbę zamordowania dwóch kobiet, ale szybko wyszedł na wolność za dobre sprawowanie. Jego żądza mordu nie została zaspokojona i był sfrustrowany, że nie udało mu się jeszcze nikogo zabić i tak trafił na strony dla samobójców. Swoim ofiarom obiecywał, że wspólnie zorganizuje im bezbolesną śmierć. W rzeczywistości dusił je gołymi rękami. Łącznie w ciągu 4 miesięcy zamordował 3 osoby, z czego najmłodsza miała 14 lat. Był to chłopiec, nad którym znęcano się w szkole. Jedna z jego ofiar rozmyśliła się w trakcie spotkania, ale Hiroshi miał inne plany i zamordował go z zimną krwią. Na szczęście policji udało się go namierzyć i został skazany na karę śmierci przez powieszenie.
Numer 7. Steven Port. Przenosimy się do Wielkiej Brytanii. W sierpniu 2014 roku policja znalazła ciało 22-letniego Gabriela, porzucone na przykościelnym cmentarzu. Śledczy uznali, że chłopak popełnił samobójstwo i nie przeprowadzili nawet sekcji zwłok. Jego znajomy odkrył, że kilka miesięcy wcześniej, zaledwie ulicę dalej, odnaleziono ciało innego chłopaka. To jednak nie wzbudziło podejrzeń policji, podobnie jak odnalezienie trzeciej ofiary zaledwie kilka tygodni później. Tam pojawił się potencjalny trop. Chłopak miał przy sobie list pożegnalny, w którym pisał, że odebrał sobie życie, gdyż to on był odpowiedzialny za śmierć Gabriela. Całość nie brzmiała jednak przekonująco. W liście pisał na przykład, by nie oskarżać mężczyzny, z którym widział się dzień wcześniej. To jednak wciąż nie wzbudziło podejrzeń policji i tak doszło do czwartego morderstwa. Sprawcą okazał się 41-letni Steven Port, który wyszukiwał ofiary na portalach randkowych dla homoseksualistów. Przyjmując fałszywą tożsamość, umawiał się na randki, następnie swoje ofiary faszerował narkotykami i gwałcił. Wszystkie ciała były porzucone w bliskiej odległości od jego domu. Gdyby policja zareagowała wcześniej, na pewno udałoby się go namierzyć. Ostatecznie skazano go na dożywocie. Numer 6. John Robinson. John Robinson był uznanym członkiem lokalnej społeczności. Angażował się charytatywnie, nauczał w szkółce niedzielnej i był trenerem baseballa. Pozornie wydawał się wzorowym ojcem i mężem, ale jak uczy nas dzisiejszy odcinek, były to wyłącznie pozory. John mordował kobiety przez dwie dekady, a czasem nazywany jest pierwszym internetowym mordercą. Jego pierwsze utarczki z prawem zaczęły się, gdy miał 20 kilka lat, ale wtedy były to głównie kradzieże i przekręty finansowe. Wszystko zmieniło się w 1984, gdy zatrudnił 19-letnią Paulę Godfrey, której obiecał wyjazd na płatne szkolenie. Jej rodzice wkrótce dostali list, że dziewczyna nie planuje powrotu do miasta. Było to oczywiste kłamstwo. W następnych latach John stosował podobną strategię. Mamiąc ofiary różnymi obietnicami, kazał im podpisywać puste dokumenty, które następnie uzupełniał fałszywą treścią i przesyłał do zatroskanych rodzin. Jedną z jego ofiar była 19-letnia Tiffany Lynn, której ukradł dziecko. Przekazał je pod opiekę swemu bratu, który nie wiedział o zbrodni i jego podwójnym życiu. Prawda wyszła na jaw dopiero kilkanaście lat później. John łącznie zamordował przynajmniej 8 osób. Pod koniec swojej kariery poszukiwał ofiar w internecie, obiecując im duże pieniądze za usługi seksualne. W trakcie przeszukania jego posesji śledczy natrafili na ciała zakopane w beczkach. Został skazany na karę śmierci. Numer 5. Melissa Ann Shepard. Ta niepozorna emerytka nazywana jest często internetową czarną wdową. Niech jednak nie zwiodą was pozory, to naprawdę groźna kryminalistka, której głównym celem byli jej mężowie. Pierwszy z nich miał szczęście, gdyż para wzięła rozwód.
Drugi skończył się pod kołami samochodu. W 91 Melissa odurzyła go środkami uspokajającymi i wywiozła na pustynię. Tam dwukrotnie przejechała go samochodem, tłumacząc się później, że próbował ją zgwałcić i zrobiła to przypadkiem w trakcie ucieczki. Została skazana na 6 lat więzienia, ale wyszła po zaledwie 2 za dobre sprawowanie. Jej kolejną ofiarą był trzeci mąż, którego poznała 6 lat po odsiadce. Para odnalazła się przez internet na chrześcijańskim portalu randkowym. Wydawało się, że związek źle wpływa na Roberta. Od kiedy związał się z Melisą, często chorował i musiał jeździć do szpitala. Wkrótce zmarł na zawał. Jak okazało się później, kobieta celowo podawała mu zwiększone dawki leków. Ostatnią, na szczęście niedoszłą ofiarą był jej kolejny mąż, któremu faszerowała kawę. Gdy zaczął podupadać na zdrowiu, sprawą zajęła się policja. Śledczy odkryli, że kobieta ma cały zapas leków, które wykorzystywała, by odurzać partnerów. Za próbę morderstwa skazano ją na prawie 3 lata więzienia, choć po niedługim czasie znów wypuszczono ją na wolność. Numer 4. Tahiro Shiraishi. Sprawa z miejsca ósmego niestety nie była zbytnią przestrogą dla członków japońskich grup dla samobójców, jak i dla potencjalnych morderców. W 2017 roku w ramach śledztwa dotyczącego zniknięcia 23-latki policja trafiła do mieszkania Tahiro, z którym kobieta pisała na Twitterze. Na miejscu śledczy zastali przerażający widok. Jak podaje Rzeczpospolita, w jego pokoju znaleziono 3 chłodnie i 5 pojemników zawierających ludzkie głowy i kości. Shiraishi miał kilka kont na Twitterze, gdzie wyszukiwał swoje ofiary. Obiecywał im pomóc w samobójstwie. Niektórym mówił, że zabiją się wspólnie. Następnie sprowadzał je do mieszkania, gdzie podawał im alkohol oraz środki odurzające. Część z nich przed śmiercią wykorzystywał seksualnie. Następnie pozbywał się fragmentów ciał, pozostawiając w domu swoiste trofea z kości, które ukrywał w lodówce. Był odpowiedzialny za zabicie 9 osób. W sądzie przyznał, że niektóre ofiary nie wiedziały, że zostaną zamordowane. Jedną kobietę zamordował, gdy spała, zabił też chłopaka jednej z dziewczyn, który trafił do niego, gdy ta zaginęła. Shiraishi został skazany na karę śmierci. Numer 3. Philip Markoff. Craigslist to amerykański serwis z ogłoszeniami. Znajdziemy tam zarówno oferty pracy, wynajmu, sprzedaży, jak i anonse towarzyskie. To jedna z tych stron, gdzie można trafić na dosłownie wszystko i niestety wszystkich, co może mieć tragiczne skutki. 22-letni Philip Markoff miał z pozoru idealne życie, studiował medycynę i był zaręczony. Najprawdopodobniej z powodu długów wpadł na pomysł na szybki zarobek. Wyszukiwał ogłoszenia związane z masażem erotycznym i umawiał się na spotkanie w hotelu.
Gdy dziewczyna wchodziła do pokoju, Filip wyciągał broń i groził, by oddała mu wszystkie pieniądze. Ofiary krępował plastikowymi opaskami zaciskowymi, ale w trakcie rabunków popełniał mnóstwo błędów. Największy skończył się zabójstwem jednej z dziewczyn. W przypadku innej został nakryty przez męża niedoszłej ofiary, który uciekł na widok porywacza. Na szczęście tej dziewczynie nic się nie stało. Łącznie dokonał 3 napaści, w trakcie których zginęła jedna osoba. Gdy został namierzony przez policję, w jego mieszkaniu znaleziono rozmaite dowody zbrodni. Jego narzeczona przez długi czas wierzyła w jego niewinność, ale w końcu zerwała oświadczyny. Filip po schwytaniu trzykrotnie próbował popełnić samobójstwo. Ostatecznie udało mu się to rok i jeden dzień po planowanej dacie ślubu. Numer 2. Kajetan P. Na początku lutego 2016 roku w jednym z mieszkań na warszawskim Żoliborzu wybuchł pożar. Po ugaszeniu ognia strażacy odkryli poćwiartowane zwłoki. Była to Katarzyna J., lektorka i tłumaczka języka włoskiego. Głównym podejrzanym w tej sprawie był 27-letni bibliotekarz Kajetan P., który wynajmował mieszkanie. Wkrótce rozesłano za nim międzynarodowy list gończy. Tajemnicze morderstwo szybko stało się pożywką dla mediów, które prześcigały się w nowych faktach i domysłach. Jak się później okazało, morderca znalazł ofiarę przypadkowo, przeglądając ogłoszenia w internecie. Zabił ją w trakcie pierwszych zajęć i postanowił ukryć ciało. Zakrwawioną torbę zauważył taksówkarz, ale morderca tłumaczył się, że przewozi tuszę dzika. Kajetan P. został ostatecznie złapany na Malcie. Jak przeczytamy w artykule na stronie onet.pl, przyznał się do winy. Wyjaśniał m.in., że zamordowanie kobiety traktował jako element samodoskonalenia się i potwierdzenie jego przekonania, że życie ludzkie nie jest warte więcej niż życie komara. Został skazany na dożywocie. Numer 1. Robert Frederick Glass. Rzadko się zdarza, by ofiara zaplanowała własne morderstwo, ale tak było w przypadku Sharon Lopatki, kobiety o dość wyjątkowym fetyszu. Sharon poszukiwała osoby, która będzie ją torturować aż do śmierci. Na jednym z internetowych czatów natrafiła na 45-letniego analityka Frederika Glassa, chcącego spełnić to życzenie. Należy tu jednak dodać, że nie był to pierwszy kandydat. Wydawał się jednak najbardziej zdeterminowany. Jak donosi strona Ranker, para wymieniła ze sobą prawie 900 maili w ciągu zaledwie 6 tygodni. 13 października 1996 Sharon zostawiła mężowi list pożegnalny i napisała, że nie wróci z wyjazdu. Następnie ruszyła na śmierć. Mąż nie posłuchał zaleceń żony, by nie zgłaszać sprawy na policję. Służby szybko namierzyły Glassa, ale gdy przybyli na miejsce, kobieta była już kilka metrów pod ziemią. Glass w sądzie twierdził, że zabił kobietę przypadkiem, ale to, co naprawdę działo się przez te kilka dni, pozostaje tajemnicą. Nie był to jedyny taki przypadek. Armin Meiwes, nazywany potworem z Rotenburga, to informatyk, który zamordował i zjadł mężczyznę, który dobrowolnie się na to zgodził. Ofiara zgłosiła się do niego, gdy trafiła na ogłoszenie umieszczone w internecie.
I to już wszystko na dziś. Jak dbacie o swoje bezpieczeństwo w sieci, na przykład umawiając się na randkę lub pisząc z nieznajomymi? Dajcie znać w komentarzach. Poza tym pamiętajcie, by sprawdzić NordVPN. Link znajdziecie w opisie. Piona!